Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Państwu, jak obrać pyrę. A więc musimy przygotować sobie stanowisko pracy. Ja mam taką zajebistą podkładkę oraz polską smaczną pyrę. Aby taką pyrę obrać, musimy kroić bardzo cienko, żeby za dużo tej pyry nie stracić. O tak. I musimy tak zrobić z każdej strony. Ja oczywiście mam w tym wprawę, dlatego zrobię to bardzo szybko. O, tak wygląda nasza w pełni obrana pyra. Jest ona zdatna do ugotowania. Można z niej zrobić chipsy, frytki i wiele innych smacznych rzeczy. Już widzicie, jak obrać taką pyrę. Mam nadzieję, że Wam się to do czegoś przyda. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.